Z pracami nad tym powinno się jak najbardziej rozwijać wszelkiego rodzaju badania, które będą powodowały, że paliwo powinno być z rzeczy, które nas otaczają, a zwłaszcza z tych biologicznych odpadów.
Przede wszystkim najważniejsza rzecz, która jest związana z pozyskiwaniem biopaliw ze słomy, makulatury, jest to, że mamy pewne w tej masie mamy dużo związków, które nie są celulozą. Czyli, bo to my tak naprawdę pozyskujemy, jesteśmy w stanie w sposób dosyć prosty przy pomocy pewnych procesów fermentacyjnych pozyskać biopaliwa z celulozy. Natomiast te wszystkie odpady i drewno, one mają taki nie tylko w sobie samą celulozę, ale również różne ligniny, które powodują to, że bardzo ciężko jest, nie jest to taki bezpieczny i przyjazny proces technologiczny. Tak? No, tam używamy dosyć agresywnych substancji chemicznych, które no, pozwolą na to, żebyśmy uzyskali celulozę, która będzie mogła być już poddana procesowi fermentacji i uzyskiwanie odpowiednich biopaliw, czy najczęściej etanolu, czy też innych alkoholi. No i to jest dosyć, no, wydawałoby się proste, ale z drugiej strony no nie jest też takie proste, tak? Czyli ten proces oczyszczania tej masy z takich elementów niecelulozowych jest dosyć, dosyć, dosyć skomplikowany i no używa dosyć agresywnych odczynników chemicznych.
Pozyskiwanie biopaliw z tych produktów, drewna, słomy i makulatury jak najbardziej jest dobrą rzeczą.
Biopaliwa generalnie są wykorzystywane w różnych branżach. No, jeżeli popatrzymy na przykład na Brazylię, w której proces wegetacji praktycznie trwa cały czas, no to tam spora część paliw, no, na przykład benzyny zawierają 80% alkoholu, co wyższego. Tylko to jest jak gdyby związane ze specyfiką tamtego rejonu, tak? Czyli oni jak gdyby produkując odpowiednie rośliny, mając też bardzo długi okres wegetacji, są w stanie pozyskiwać dosyć tani cukier, tak? Z którego już prosta droga do alkoholu, tak? Przez bardzo prosty proces fermentacji. Natomiast Natomiast no, alkohole generalnie są często dodatkiem do paliw, jako składnik na przykład przeciwstukowy. Tak? Kiedyś stosowano, jeszcze niektórzy pamiętają, benzyny ołowiowe, tak, z czterotlenkiem ołowiu. No one były używane dlatego, ze względu, że czterotlenek ołowiu był czynnikiem antystukowym, czyli to spalanie odbywało się dosyć płynnie, ale takie same właściwości wykazuje, bardzo podobne wykazuje alkohol etylowy, który mógłby spokojnie być używany jako środek antystukowy. Zresztą chyba tak się jest wykorzystywany obecnie. Tak? Także można go dodawać, natomiast pytanie jest, na ile to jest sensowne, na ile to jest opłacalne, bo tutaj no musi być zdrowy rozsądek, tak?
Musimy spalać, czy w jakiś sposób gdzieś tam utylizować i tak, więc wykorzystajmy z tego energię, a nie żeby ona gdzieś została spalona i niewykorzystana energia.
Mieliśmy do czynienia z takim procesem w którymś momencie, że bardzo intensywnie i bardzo mocno zaczęto stosować biopaliwa pochodzące, czyli z oleju rzepaku, czyli z oleju rzepakowego. Tak? Po dosyć prostym procesie chemicznym uzyskiwaliśmy olej rzepakowy, ale spowodowało to co? Spowodowało to to, że olej rzepakowy poszedł bardzo do góry w cenie. Tak? Czyli konsekwencją było to, że jest tego rzepaku pewna ilość. Jeżeli go nie dajemy do konsumpcji, no to no i dajemy go jako biopaliwa, no to się okazuje, że zaczynamy, no mamy dobro dosyć rzadkie, ale mamy dwóch klientów, którzy chcą to kupić. Wobec tego cena idzie do góry. Dlatego tutaj trzeba tą równowagę no, móc i szukać ustalenia pewnej równowagi, bo są to fajne rozwiązania, ciekawe, ale z drugiej strony to ma dwie strony, tak? Z jednej strony używamy biopaliw, rzeczywiście cykl zamknięty, tak? Ale z drugiej strony no, ceny żywności idą do góry przez to, tak?